Ho, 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 kochani Państwo, witam bardzo pięknie w szlagierowym studiu. Mirosław Szołtysek, szlagierman i showman.
Witam pięknie.
Cześć, Mirku. Kochani Państwo, wiem, że Mirek chce zaprosić swoich fanów, fanów listy śląskich szlagierów, którzy to oglądają nas w USA, w USA. A oglądają.
Oglądają.
Tak jest. I Mirku, spotkanie opłatkowe. Połamać się opłatkiem w takim miejscu, a zaraz powiem Państwu kaj. Bydzie to, proszę Państwa, w Chicago, w pięknym Millennium Park, a jest to u zbiegu ulic Washington i Michigan Avenue. Mirek, kiedy to bydzie? Zdradź nam tą tajemnicę. I skąd w ogóle taki pomysł?
Pomysł oczywiście nie jest mój. Od lat mam tam swoich fanów, a wszystko stało się przez płyta Dej się pocałować. Wtedy moi fani, dziś moi przyjaciele, Grzesiu, jego małżonka Ewa, zadzwonili i zaprosili mnie do Chicago na święta Bożego Narodzenia i stąd powstał taki pomysł.
A skąd oni są?
Oni są z Chicago.
Tak, tak, ale pochodzą ze Śląska.
Z Mszany.
Z Mszany.
Dokładnie.
Pozdrawiamy Mszana.
No i tam mnie zaprosili i wpadli my na taki pomysł, żeby się spotkać z fanami, z publicznością moją przy największej choince w Chicago o 6, tak 6, 7 na wieczór, bo wiem, że o 6 jeszcze kończycie robota, więc do 7 zdążycie.
Ale to jest American time, tak?
Ja.
Czas amerykański, chłopie.
ja, Amerykański, 6, 7 na wieczór. Wszyscy wszystko wiedzą. Tam możecie się razem ze mną, kochani, a ja z wami podzielić opłatkiem i złożyć życzenia. Ale żeby to było mało tego szpasu, co mi tam przygotowali, bo ja nie jada na koncerty, jada na naprawdę odpoczynek z racji tego, że ten rok był naprawdę ciężkim, zarazem bardzo fajnym. Jada tam odpocząć. Kto by miał do Chicago za daleko, to 25 pojawia się na Florydzie, dokładnie w Miami.
Ale o grudniu godosz, ja?
O grudniu, 25 grudnia pojawia się na Florydzie w Miami, kaj razem z państwem przywitōm Nowy Rok.
No pięknie. A kaj pasterka spędzisz, chopie, bo to wiesz, Miami, Chicago, chopie.
Na pewno Pasterka spędza w Chicago razem z moimi przyjaciółmi, ale już na drugi dzień pakujemy się i jadymy na Floryda.
No, to Mirek taki teraz showman of USA.
To znaczy, to nie jest tak.
Niesamowite. A po śląsku, słuchaj, jak myślisz?
Przede wszystkim po śląsku, przede wszystkim po śląsku. Ja jest któryś raz w Stanach Zjednoczonych i nic nie było nigdy zakamuflowane. Zawsze jest ta gwara bardzo mocno ceniono przez Poloków, bo jest tam oczywiście mniej Ślązoków, więcej górali, ale to wszystko, te dwie kultury się bardzo dobrze czują i tu nie ma ściemy.
A taki angielski język ze śląskim akcentem,
nie? Oni to mają, jest taki angielski język, taki angielski wic, ej, dej łōm, kaj dej, today, okej, ale to ôstŏwmy, to ja, oni chcą posłuchać, <laughs> oni chcą posłuchać naszej gwary.
ôni, je ōma w dōma, o je,
I tak jak żech powiedzioł, spotykōmy sie w Millennium, złożymy sie życzynia, podzielimy sie ôpłatkiym, a fto niy zdōnży, na drugi dziyń pojawia sie na Florydzie, w Miami, a tam przywitōmy na keryjś z plaż Nowy Rok.
Pięknie. Cały Mirek Szołtysek. Bardzo pięknie. Mirku, to bydzie w Chicago pod choinkōm oczywiście.
Pod tōm nojwiynkszōm choinkōm.
Nojwiynkszōm.
Kerŏ stoi już tam ôd listopada.
Skuli tego, żeby Mirek pod niōm stanōł już w grudniu i podzieloł sie ôpłatkiym z fanami Listy Śląskich Szlagierów.
A na pewno tyż sie podziela z Listōm Ślōnskich Szlagierōw jakimiś facebookowymi informacjami, czyli byda przesyłoł zdjyncia. Zapraszōm na Facebooka Listy Ślōnskich Szlagierōw, zapraszōm na mojigo Facebooka, bo tam bydziecie mieli na bieżōnco te informacje.
Dzisiaj, rzeczywiście od dzisiaj, nie, od twojego wyjazdu będziemy czekać, Mirku, na twoje fotki z USA, szczególnie z Miami, chopie, jŏ cie tam chcã widzieć.
Sōm żech je ciekawy, co jŏ tam byda robiōł.
<laughs> Wracamy, Mirku, wracamy na ziemię do Listy Śląskich Szlagierów, do studia. Dzisiaj kolejna premiera w Liście Śląskich Szlagierów. Oczywiście z twojej najnowszej płyty Dej sie pocałować, szlagier Kochane serce me w wersji koncertowej, Mirku. I jest to szlagier, który twoim zdaniem chyba najlepiej bawi fanów na koncertach, tak?
To niy je tak do kōńca, dlatego że je to kolejny szlagier z listy, z płyty Dej sie pocałować, kolejny szlagier, który bawi publiczność. Całŏ płyta Dej sie pocałować. Dzięki Bogu, niy wiym, jak sie to stało, je to jakiś fenomen, że już 2 lata ôna nadal żyje, nadal
A jak Nadal bawi świetnie ludzi.
nadal Bawi.
Mirku, ale Czy myślisz, że to jest efekt muzyki, tekstu albo jednego i drugiego?
Nie wiem.
Bo o czym ta piosenka tak naprawdę? Według ciebie.
Kochane serce me to wreszcie jest tekst napisany do samego siebie, czyli do swojego własnego serca. Możymy gŏdać, śpiewać, sztrykować, byle moje serduszko zgadza się z moim ciałem, a moje ciało z moim sercem, więc
Piękna synchronizacja, proszę państwa. Ciało z sercem, dusza z sercem.
To musi grać, to musi
Jednym słowem, cały ja, a w zasadzie cały on, Mirek Szołtysek. Ja ci życzę udanego wyjazdu, udanej, wiesz, udanego pobytu w USA.
Przede wszystkim odpoczynku.
Odpoczynku. Chciałem ci bardzo serdecznie też przy tej okazji podziękować za piękne 7 lat współpracy z Listą Śląskich Szlagierów. Niech uścisnę twoją dłoń.
Zawsze potrafisz mnie wyprzedzić. Ale z drugiej strony, kochani, z racji tego, że się już nie pojawia tukej, bo za niedługo święta, za niedługo wyjazd, ale chciałbym powiedzieć coś takiego. Życzę producentowi, całej ekipie, wszystkim śląskim wykonawcom i państwu nade wszystko radosnych, wesołych, pogodnych i zdrowych świąt oraz najpiękniejszego nowego roku. Do miłego zobaczenia.
No, mnie wypada tylko dodać, serdecznie dziękuję ci za rozmowę, a państwu przypomnę, że moim i państwa gościem był Mirosław Szołtysek. A z Mirkiem możecie się państwo spotkać i połamać opłatkiem. Zapamiętajcie, 23 grudnia w Chicago oraz na koncertach w Polsce. Już 6 lutego karnawałowe show w Jastrzębiu-Zdroju, jak również 14 lutego w Kępnie.